Witam serdecznie z wystawy z Giżycka. Tu mamy felki, całe expose felków w kolorze niebieskim, żółtym, czarnym i czerwonym. Tu mamy czajeczki saksońskie. Czyściutkie gołębie. Łapcie też czyste, fajne siedzą. Tu mamy bartoszycki wysokolotny. Tu 93 punkty ten ptak zdobył. Ogon do góry, lota w dół. Postawa też dosyć fajna. Ten 94 punkty zdobył. Tak. Tu kolor czarny też 94 punkty. Tu niebieski 93 punkty. Dobra budowa, dobra postawa. Opis jest gołębia. Tu mamy barwnogłówkę królewiecką. Ten ptak 95 punktów zdobył w giżyckiej wystawie. Dobre łapcie, fajne oko i tak dalej. Tu kolor niebieski 94 punkty. Tak ma. Tu mamy czerwone, żółte.
Tu mamy bije uzbeckie. 93 punkty. Tu jest 96 punktów. Bij uzbecki. Kawkaz. Tu też. Turbany. Turbany tak zwane. Bije uzbeckie. Ten ma fajną różyczkę na głowie. Uzbecy to mierzą 4 cm po długości. Róża czym szersza, to lepiej oceniają. A w Polsce to ja nie wiem. Tam mierzą metrówkami. Tu mamy bocian warszawski. 93 punkty. Ten ptak zdobył. Tutaj 91. Na nogach wysoki. Łapcie, głowa już też pociągła. Tu mamy też niebieski. 93 punkty. To jest 95 punktów. 95 ten zdobył. A tutaj ten 93. 93 punkty. Tu 94. Tu mamy gołębie chińskie. 96 punktów. Ten żółty zdobył. Tu 95 też. Karta informacyjna. Dobra barwa i głowa.
Tu mamy deresze. 93 punkty. Ten tutaj 95 zdobył ptak. Łuseczka już podbicie ma też. Ten 92. Oka nie ma takiego miłego, takie jaskrawe. Ta ma lepsze już oczko, bielsze. Ale widać na oczy nie patrzą sędziowie. Na palcach też tak nie stoi, tylko na całych nogach. Także tak jak widać, tu też 93. Fajna łuseczka. Tu 96. Dobra budowa. Dobra głowa. Taki deresz 96 punktów zdobył. Tu dolnośląski, łapciaty. 94 punkty ten ptak zdobył. Dolnośląskie. Biały łapciaty. Może tak szybciej będę szedł. Garłacz. 94 punkty ten. Breński garłacz. Garłacz brenański. Ten 96 punktów. Zwróć uwagę, jak on napompowany jest. Wygięty. Tu stoi na jednej nodze. Ciekawie. 92 punkty. Sokół gdański. Gdański wysokolotny. 94 punkty ten ptak zdobył. Ten zdobył 94. Tutaj 95. Ten 94.
Gdański wysokolotny. Czerwony kolor 95. 94, 96. Tak to wygląda. Tu białe mamy. Także gołębi ogólnie jest chyba 300 wystawionych. Tu mamy gile 95 punktów, 96 ten ptak zdobył. Także tak to wygląda. Tu mamy kapucyny staroholenderskie 91 punktów, 92 ten biały, ten 94, 93 kapucyn. Tu mamy zakonniki. Zakonniki 92, ten 94, czerwony. Czerwony kolor 95, czarny fajny 92, tu jest 96 punktów czarny. Tu mamy koroniarzy barwnoogony. Krótkodzioby polski. Tak to wygląda. Tu mamy szeki polskie.
Szek polski. Krymka białostocka. 93 punkty. Ten gołąb zdobył. Tam po drugiej mamy murzyny szmatlandzkie. Po drugiej stronie widzę kingi. To krymka 93 punkty. Białostocka. Ten fajne łapcie ma 94. Tutaj delikatny.